Szczęść Boże, cześć. Środa piątego tygodnia okresu zwykłego. Kolejne S O S, kolejne słowo o słowie, kolejne spotkanie ze słowem, a w tym słowie spotkanie z Bogiem żywym. Chcemy słuchać, Panie, Twojego słowa. Chcemy karmić Cię Twoim Ewangelium, Twoim słowem. Chcemy wypełniać nasze serce, naszą codzienność, naszą historię, bo tylko Ciebie potrzebujemy i tylko wiemy, że tylko Ty znasz prawdę o nas i znając prawdę o nas, dajesz nam prawdziwą receptę, prawdziwe antidotum, prawdziwe lekarstwo, które uzdrawia nasze życie. Dzisiaj patrzymy na w pierwszym czytaniu na królową Saby i na Salomona, do którego przybywa ta królowa, by się poradzić. Przybywa z, nie tylko z wieloma pytaniami, na które znajduje odpowiedź u tego bardzo mądrego króla, ale przywozi mu jako dar wdzięczności wiele darów, kosztowności, złota, no mnóstwo podarunków, jak, o których no nigdy nie słyszano, żeby ktokolwiek, kiedykolwiek, komukolwiek ofiarował. Taki wielki przepych, dlatego że spotkała się z mądrością. Ile w życiu, to jest pytanie też dla mnie, ile ja płacę za mądrość, za tą prawdziwą mądrość. Czy jestem w stanie zapłacić to, co dla mnie jest najcenniejsze, oddać, ofiarować, żeby poznać prawdziwą mądrość o mnie, o moim życiu. Gdzie szukam tych odpowiedzi? U jakich, u jakich mędrców, u jakich proroków, u jakich bożych ludzi, którzy powiedzą mi, jakie jest moje życie, którzy nie będą wypełniać moje serce lękiem. Dzisiaj Jezus w Ewangelii chce nam powiedzieć, żebyśmy się nie bali tego, co na zewnątrz i tego, co przychodzi z zewnątrz, żebyśmy się nie bali inności, ale żebyśmy zobaczyli, tak jak Jezus sam mówi, że źródłem wszelkiego zła, wszelkiego grzechu jest nasze serce. To serce, o którym nam powie Kościół przez Sobór Watykański drugi, przez Katechizm Kościoła Katolickiego, a jeszcze bardzo wymownie przez świętego Jana Pawła drugiego, jest sanktuarium, w którym Bóg spotyka się z człowiekiem. Najintymniejszym miejscem, gdzie jestem tylko ja sam na sam z Panem Bogiem. Ale to miejsce, które jest sanktuarium, może również stać się siedliskiem wszelkiego grzechu i zła. To właśnie w sercu rodzą się wszelkie plugastwa. Dzisiaj Jezus mówi, z serca, z wnętrzności wychodzi wszelka nieczystość. Nie z zewnątrz, ale z serca. Jezus to mówi dlatego, bo mówi to do swoich słuchaczy, do faryzeuszów uczonych w piśmie, którzy chowali się za pozorami, za religijnością i żyjąc w lęku przed tym, żeby ktoś nie poznał ich życia, no właśnie czasem nakładali dodatkowe jakieś praktyki, zwyczaje. Gdzie Jezus mówi, nie to, co na zewnątrz, nie moja wczorajsza, jak chociażby Ewangelia, zewnętrzna postawa mówi mi o tym, jaka jest moja relacja z Panem Bogiem, jak jestem wierzącym, ale to, jakie jest moje serce. Wtedy, kiedy nikt nie widzi, kiedy nikt nie słyszy. Jaka jest moja modlitwa? Niepozorna, czasem przed innymi, w której mogę się chować ja jako też zakonnik, jako ksiądz, jako kaznodzieja. Mogę mówić piękne, kwieciste słowa, ale jak jest naprawdę? Mogę się na zewnątrz pięknie prezentować, celebrować piękne liturgie, ale jak wygląda moja modlitwa, kiedy nikt nie widzi, kiedy mnie nikt z ludzi nie rozliczy? Taka sam na sam z Panem Bogiem. O czym moje myśli, o czym myśli moje, moje serce w tym momencie? Kiedy idę ulicą, kiedy jadę, kiedy widzę tych, których lubię, ci, którzy są dla mnie bliscy, ale też kiedy widzę moich wrogów, kiedy widzę swojego szefa, przełożonego, współbrata, sąsiada. Co myśli moje serce? Co się tli w moim sercu? Bo te myśli, to co wychodzi z mojego serca, to co przechodzi przez moje serce, przez moje oczy, przez moje uszy, przez moje usta, to mówi o moim bogactwie, o mojej prawdziwości. Dlatego Jezu, prosimy Cię, odbierz wszelkie złudzenia, wszelkie pozory, a wypełnij moje serce sobą, czyli prawdą i mądrością. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.